Odpowiadam na 4 pytania z Google na temat atopowego zapalenia skóry. Czy AZS może wpływać na inne części ciała niż skóra? AZS głównie wpływa na skórę, ale może mieć również związek z innymi schorzeniami alergicznymi, takimi jak astma czy alergiczny nieżyt nosa. Czy AZS może poprawić się z wiekiem? Wiele dzieci z AZS doświadcza poprawy objawów wraz z wiekiem. Jednakże u niektórych osób ten stan może się utrzymywać lub powracać w dorosłym życiu. Czy istnieją skuteczne domowe sposoby na łagodzenie AZS? Tak. Do takich sposobów należą regularne nawilżanie skóry, unikanie czynników drażniących, krótkie, chłodne prysznice, stosowanie olejków naturalnych nawilżających, a także noszenie przewiewnej bawełnianej odzieży. Czy klimat może mieć wpływ na atopowe zapalenie skóry? Tak, klimat może mieć wpływ na AZS. Niektóre osoby zauważają poprawę w cieplejszym, umiarkowanym klimacie. A jeśli masz problem z AZS, to kliknij link w bio i odbierz 10% rabat na zestaw, który Ci w tym pomoże.